Witam na kanale Łaciński Mars i zapraszam na przegląd Sylwestra 2020-2021. To jak widzicie Białoruś. Tradycyjnie przypominam, że jeżeli komuś z Was to wideo będzie zacinać, to w opisie pod nagraniem będzie link na kanał Mars News, to mój kanał zapasowy i tam wideo będzie działać poprawnie. Po lewej zdjęcie z Wuhan w Chinach, a po prawej Nowy Jork. Właśnie od Nowego Jorku zaczniemy. Mer miasta Nowy Jork, de Blasio, zamknął po raz pierwszy od czasów II wojny światowej Times Square. Na Times Square niemal nie było ludzi. Pojawił się tam natomiast właśnie mer de Blasio, aby ze swoją żoną zatańczyć na pustej scenie na Times Square.
Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be part of it. New York, New York. These vagabond shoes.
Ci ludzie to prawdopodobnie jakieś miejskie elity, ludzie wybrani tutaj, tacy, którzy mogli na Times Square się dostać. Tymczasem zwykli, szarzy ludzie siedzieli zamknięci w domach, Nowy Jork był opustoszały. Jak widać, zasady nie dotyczą elit, nie dotyczą mera de Blasio, który zamordował Nowy Jork. Na temat upadku miasta przygotuję osobny odcinek. Przejdźmy do Europy. Na początek Bruksela, nasza kochana Unia Europejska. Było wesoło. Zrabowane sklepy, podpalone samochody, ganianki z policją na ulicach. Jeszcze jedno nagranie z Brukseli.
I Strasburg. Również wesoło, płonące samochody, zrabowane sklepy, ganianki z policją na ulicach. Tak więc mieszkańcy Strasburga oraz Belgowie z Brukseli postanowili zabawić się tego Sylwestra. Londyn to mer Londynu Sadiq Khan, który zamknął miasto. Miasto jest opustoszałe. Natomiast mer przypomniał wszystkim tej nocy, że rasizm jest zły, że najważniejsze są czarne życia, które mają znaczenie, no i że trwają zmiany klimatyczne. Pod tymi symbolami upłynął w Londynie Sylwester. Oto zdjęcia z Londynu, symbole Black Lives Matter na niebie. Ten żółw z konturem Afryki. Dotyczy to prawdopodobnie zmian klimatu, przecież klimat się zmienia. Nadciąga katastrofa, niebawem zostaniemy zmiecieni przez klimat z powierzchni Ziemi. Warto o tym pamiętać, przypominać, codziennie wbijać to ludziom do głowy. Widzicie tutaj barwy Unii Europejskiej. Mimo że Wielka Brytania z Unii Europejskiej wyszła, to mer chyba psychicznie pozostał jeszcze w Unii. Londyn był pusty, a na niebie nad pustym miastem symbole Black Lives Matter, symbole ocieplenia czy też zmian klimatycznych. To Sylwester w Londynie 2019, a to jest to samo miejsce w 2020 roku. I tutaj podobnie 2019 i 2020 rok. Tak to wyglądało na Wyspach Brytyjskich w Europie. Teraz przejdźmy do Azji. Na początek Korea Północna. Tam odbyła się uroczystość w stolicy. Ukochany przywódca nie pojawił się, ale wysłał każdemu kartkę. To musiało im wystarczyć. I tutaj Sylwester w takim północno-koreańskim stylu. Z góry patrzą na wszystkich twarze wielkich braci, ukochanych przywódców Kimów.
Sylwester, wszyscy wpatrzeni w twarze Kimów. Grobowa cisza. Teraz wszyscy wpatrzeni w flagę. Fajna impreza w Korei Północnej, w takim północno-koreańskim stylu. Naprawdę niezła zabawa, jak widać. Szampańska zabawa w Korei Północnej. No cóż. No i na koniec Chiny. W Chinach nie było opustoszałych miast. Zobaczcie te tłumy na chińskich ulicach. Na niebie brak symboli Black Lives Matter, brak przypominania o rasizmie, brak przypominania o zmianach klimatu. Nikt Chińczykom nie wbija tego na okrągło do głowy, również w trakcie Sylwestra. Miasta są otwarte, tłumy ludzi. Wygląda to <laughs> znacznie normalniej niż w Europie. A tutaj oczywiście propagandowo chińska telewizja dorzuciła takie fragmenty świadczące o tym, że Chiny walczą z zarazą. Chiny są otwarte. Chiny świętują, jak widać, nie modlą się do Black Lives Matter i do zmian klimatycznych, zamiast tego modlą się do swoich przywódców, do flagi. Tak wyglądał ten Sylwester na świecie. To wszystko. Dziękuję Wam uprzejmie za uwagę.